30 kilometr, nie ukrywam, są ciężary. Polska górą! Drodzy Państwo, jest pierwsza 48. Biegniemy dziś maraton w Singapurze, start 4:30, więc powoli się zbieramy. Tu jest jeszcze noc, ale wschód słońca ma być koło 7 rano. Przed tym najgorszym upałem mam nadzieję, że uda nam się chociaż połowę skończyć. Nie no, połowę skończymy. Powodzenia, bratku.
Wzajemnie.
Z pokorą podchodzimy do dystansu, bo jest 28 stopni, jest 4:40 rano. Idziemy się dobrze bawić. Drugi kilometr, dogrzewamy się. Ziomek przede mną biegnie boso, także no bez przesady. Trzeba tu pod górkę podciągnąć. 10. kilometr, biegamy tu między wieżowce. Na razie klimacik jest super, dużo zapasu. 17. kilometr, dosłownie sauna, ale pchamy to dalej. Dobra, półmaraton za nami. Szczerze, gdyby nie pogoda, byłoby o niebo lepiej. Odliczam sobie żel za żelem i będzie git. 30. kilometr, nie ukrywam, są ciężary. Kostka zaczyna się odzywać. Jeszcze 12 kilometrów. 40. kilometr. Powiem szczerze, tylko playlista mnie trzyma. Kenke, Filipek, Awi, Quebo. Możecie sobie zapisać współudział przy tym maratonie, naprawdę. Słuchajcie, udało się. Ja nie jestem dobry w takie przemowy, ale bądźcie wdzięczni i spełniajcie marzenia. Pozdro.